Trasie. Nawet na mecie widziałem, bo któryś tam z chłopców chciał jej pomagać, a ona mówi, nie jestem tak zmęczona. Kasiu, serdecznie gratuluję za zdobycie, zdobycie drugiego miejsca i życzę, żeby za rok było to miejsce pierwsze. Gratuluję serdecznie. Pan prezes wręczy nagrodę. Myślę, że na wakacje się przyda.
Pani, teraz najważniejsze. Pierwsze miejsce. Zapraszamy tutaj gorąco. Kogo? Kujawowicz Ada.
Ada Kujawowicz, brawo! Jest Ada, jest Ada. Wszyscy ją pamiętamy, kto dobrze jest uważnie śledzi nasze konkursy, to pamięta, że w zeszłym roku kto wygrał pierwszy bieg? Ada Kujawowicz. Teraz ponownie zdobywa puchar. Serdecznie gratuluję Tobie, Ado. Twój fanklub tam się odezwał, tak żeby była tradycja zachowana. Powiedz mi, którą szkołę reprezentujesz?
Gimnazjum w Gąbinie.
Gimnazjum w Gąbinie. Mamy dwa gimnazja w Dobrzykowie i w Gąbinie. Cieszę się, że oba gimnazja zdobyły miejsca w tych biegach tegorocznych w 2007 roku. Ado, serdecznie gratuluję i życzę dalszych sukcesów. Na pewno będziesz je zdobywać. Też taki zestaw wakacyjny jest nagrodą, na pewno się przyda. Jest to materac taki specjalny oraz pompka, która pozwoli nie tylko to napompować i do namiotu czy na plażę wykorzystać również.
Myślę, że bardzo przydatna nagroda. Kochani, następna kategoria. Szóste miejsce w drugim biegu ulicznym w kategorii chłopców do lat 16 o Puchar Burmistrza i Miasta i Gminy Gąbin zdobył Kamil Jóźwik. Zapraszamy.
Zapraszamy Kamila. Kamil już idzie do nas, brawo. Zobaczcie, numer ma na koszulce 12. Z jakim numerem dzisiaj startowałeś?
12.
13 startował, tak pamiętałem właśnie, 12 ma, a zajął 6. miejsce. Brawo, brawo dla Kamila. Gratulujemy. Kamil, może z tej strony, jeśli możesz, dobrze? Tak będziemy tutaj razem. I przechodzimy do miejsca piątego.
Piąte miejsce w kategorii chłopców do lat 16 zajął Mateusz Puternicki Dubielak. Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy. Jest Mateusz. Brawo.
Serdecznie gratuluję zajęcia piątego miejsca w tak licznej konkurencji, bo była to rzeczywiście konkurencja i w takich warunkach jest to duży sukces. Gratulujemy serdecznie tutaj. I
I czwarte miejsce dla Adriana Kąckiego. Zapraszamy gorąco dalej.
jest już Adrian, jest z nami. Chłopcy nas zaskoczyli. Dziewczyny pięknie się prezentowały, a chłopcy już są tutaj.